Tutaj Abes, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś, tak jak ogłaszałem podczas wyników konkursu, ogłaszam następny konkurs, który zakończy się we wrześniu. Dokładna data losowania i podania wyników będzie w przypiętym komentarzu oraz opisie, więc jeśli nie chcecie mnie słuchać, to zapraszam do całych zasad, które będą właśnie tam na dole. Zasady są klasyczne, więc jeśli kiedykolwiek braliście udział u mnie w konkursie, to prawdopodobnie wiecie, co robić. Jeśli nie, no to wystarczy subskrybować kanał i komentować filmy z tego okresu, w którym konkurs będzie miał miejsce. Czyli od dzisiaj do tej daty losowania będzie powiedzmy na przykład 20 filmów na kanale. Żeby mieć szansę na zwycięstwo tego zestawu, wystarczy skomentować przynajmniej dwa filmy. Wiadomo, im więcej filmów skomentujecie z hashtagiem abesfajerwerki, no to szanse są większe. Dokładne omówienie jest w opisie oraz w przypiętym komentarzu, więc serdecznie, serdecznie zapraszam tam. Chciałbym Was jeszcze zaprosić do wszystkich linków, które są w opisie, czyli Instagram, Discord oraz TikTok oraz sklep odpalaj.pl, gdzie macie mój kodzik rabatowy na wszystkie artykuły nieprzecenione. Także jeśli chodzi o zestawik, o nagrody, bardzo dziękuję Michałowi za podesłanie wielu produktów, które widzicie tutaj przed sobą, właśnie na rozdanie dla widzów. Także bardzo dziękuję, Michał, i już prezentuję, co możecie zgarnąć. Mamy tutaj Powerful Bulldogi, Moskitosy od SR Pyro, Skule kometowe, Steel Crackery od Maxema. Do tego dorzucam jeszcze <laughs> wspaniały bajer, Knallballsy od Hestii. Nie wiem, czy kojarzycie, myślę, że wiele, wiele osób je kojarzy. Oraz pakiecik stroboskopików 60-sekundowych, już powiedzmy troszkę lepszych, w dwóch wersjach. Jedna wersja jest od Triplexa, mamy dwie sztuki triplexowe oraz dwie sztuki stroboskopów 60-sekundowych od Ultras Shopu, czyli po prostu od Dextrina. Także zapraszam do brania udziału. Zasady są banalnie proste, każdy może zwyciężyć tak naprawdę niedużym kosztem, po prostu oglądając moje filmy. Także dla wszystkich moich widzów taki mały uśmieszek. Mam nadzieję, że zestawik się podoba. Mam nadzieję, że wiele z Was weźmie udział w konkursie. I co? Zapraszam jeszcze na live'y, które na moim kanale się odbywają regularnie w każdym tygodniu. Zazwyczaj w czwartki, ale zawsze daję znać, kiedy będzie live. Także zapraszam do śledzenia tych informacji.
Trzymajcie się, cześć. No i życzę Wam powodzenia, szczęścia i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam do przypiętego komentarza, gdzie macie wszystkie zasady.